Gdzie jest Orcia? Orciu, czemu nie nagrywasz? Orcia, co się z tobą dzieje? Kiedy nowy film? Nagraj coś. Nagraj coś z mamą. Dzień dobry bardzo, z tej strony Orcia i witam się z wami w ten piękny poniedziałkowy dzień? Tak, <laughs> jeszcze dzień. Słuchajcie, yy, przepraszam za mój yy, wizerunek, po prostu korzystam z chwili dla siebie i tego, że yy, to jest czas mojego maseczkowania jako takiego, maseczka oczyszczająca typu peel off. I mogę do Was pogadać. To jest takie piętnaście minut naszego małego tete a tete, gdzie mamy siebie do dyspozycji i możemy gadać na wszelakie tematy. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować temat um, catwalku plus size, który był zorganizowany w ubiegłą niedzielę na Starym Mieście w Warszawie pod kolumną Zygmunta. Dziewczyny plus size z Warszawy skrzyknęły się, była to inicjatywa oddolna i zaprezentowały swój własny autorski pokaz pięknej bielizny plus size. I ciekawa jestem, co Wy o tym myślicie, jak plasują się Wasze poglądy na ten temat. Sytuacja wyglądała tak, że e, dziewczyny paradowały w samej bieliźni i atrakcyjnych szpileczkach mm, po chodniku Warszawy w niedzielę, gdy wszyscy wychodzą na spacery. Otóż, <laughs> słuchajcie, ja wiem, co to miało na celu. To miało na celu zwrócenie uwagi na e, brak akceptacji ludzi mm, na inność. Wszelaką, sylwetek, koloru skóry, poglądów. No niby tak, ale szkoda, że jest to określone mianem body positive, bo dla mnie body, body positive jest czymś zupełnie innym. Dla mnie body positive to taka myśl, to takie poczucie własnego ja, które daje mi moją miłość własną pomimo moich niedoskonałości. Czyli jestem świadoma tego, co jest we mnie nie tak. Jeżeli mogę z tym walczyć, to walczę. Dbam o to, aby mm, było lepiej, ale i tak kocham siebie. Dla mnie tym jest body positive. Wydaje mi się, że to nie jest tak i nie tak to powinno być. Przede wszystkim miejsca publiczne nie są miejscem, yy, nie są miejscami, w którymi powinno świecić się golizną. To jest taka moja pierwsza myśl, która mi się nasuwa i to nie chodzi o rozmiar w żadnym wypadku, tylko chodzi mi tutaj o to, że no słuchajcie, tam są ludzie z dziećmi, tam są osoby yy, z różnych, jakby to ująć, grup wiekowych, o różnych poglądach, o różnych przekonaniach i trzeba to uszanować również. Zatem Przede wszystkim nie podobało mi się to, że jest to narzucanie takiego, wiecie, jednej świętej racji objawionej, że wszyscy muszą akceptować, wszyscy muszą patrzeć, a jak nie, no to musi stąd wyjść. No nie, do norm społecznych nie należy chodzenie w bieliźnie po ulicy. Po drugiej stronie medalu mamy wszystkie te głosy, że to jest promowanie otyłości. To też jest bzdura, słuchajcie. Nikt, ale to zupełnie nikt, żadna z tych dziewczyn nie powiedziała: słuchaj, bycie grubym jest fajne, musisz być gruby, mieć więcej, jesteś za chudy, jesteś szczypiorem, weź coś zrób ze sobą, przytyj. To byłoby promowanie otyłości. Ale też nikt nie mówił, że yy, otyłość jest fajna. No nie, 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 nie. Jeszcze raz nie. Kolejna strona medalu, <laughs> już trzecia, więc ten nasz medal będzie bryłą wielokanciatą. Ja ogólnie nie jestem za tym, żeby w miejscach publicznych były jakieś większe zgromadzenia, przemarsze, happeningi i tak dalej. No nie lubię tego. No absolutnie nie lubię, bo jest to narzucanie w taki czy inny sposób swoich poglądów osobom przypadkowym. Jestem za tym, żeby każdy z nas miał wolną wolę i miał możliwość uniknięcia czegoś. Tak jak ty, mój drogi widzu, nie podoba ci się, zamknij film, wyjdź po prostu. Jeżeli chcesz go obejrzeć do końca, super. Spodobał ci się film, zasubskrybuj, daj łapkę w górę. To też będzie bardzo miłe. Eee, podsumowując, jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak wy widzicie ten e, w sumie również happening. E, czy, czy on jest pozytywny, czy jest negatywny. Jaka jest wasza definicja słowa body positive? E, I jak się zapatrujecie na takie działania? Hmm? A w opisie znajdziecie link do szerszego opisu całego wydarzenia. Trzymajcie się serdecznie. Pa!